Cześć, słuchajcie, dostałem zgłoszenie o naruszenie prywatności. Jak tutaj widzicie, privacy complaint. Już wiem, kto mnie zgłosił. Znana influencerka z niepełnosprawnością. Jak każda znana osoba w całej Polsce, która i w telewizji bywała, jest osobą prywatną, więc trzeba chronić jej prywatność. Oczywiście jest to narzędzie cenzury, bo prawnie tutaj to każdy wie, że to by nie przeszło, natomiast YouTube ma swój regulamin, więc zachęcam Was tym bardziej do obejrzenia tego materiału. Droga influencerko, serdecznie Cię pozdrawiam i chciałem Cię tylko poinformować, że cierpliwości, ponieważ film ten zostanie przerobiony. Na początku wyciąłem Twoje imię, natomiast w edytorze YouTube'a da się zrobić tylko jedną rzecz, więc cierpliwości, miniaturkę zmieniłem, zamażę też miniaturkę z kanału Klepsydra, zmienię tytuł, ale film pozostanie. A jak nie zostanie, to nagram nowy, dlatego że denerwuje mnie, delikatnie mówiąc, takie traktowanie psów, jak przedstawione na kanale Klepsydra. To Klepsydra powiedział, że tak traktujesz psy. A denerwuje mnie też donatoza. To jest taka ciężka choroba, którą mają influencerzy, którzy na przykład mm, piszą w internecie, że zbierają na życie, a tymczasem kupują sobie coraz droższe rzeczy. To tak w skrócie. Takie coś mnie denerwuje. To jest bardzo poważna choroba, z której należy się wyleczyć i y, żyć normalnie. Można też napisać, że zbiera się na życie, albo zapytać widzów, czy można za te pieniądze kupić sobie wtedy ekspres. Bo wiadomo, tutaj prawnie byłoby ciężko pewne rzeczy udowodnić, ale jest jeszcze coś takiego jak pewna przyzwoitość, a poza tym szkodzi się wtedy innym osobom z niepełnosprawnością. A nagrałem ten materiał również dlatego, że jako osoba z niepełnosprawnością zostałem przez swoich widzów zapytany, co o tym myślę, a więc skonsultowałem się z innymi osobami z niepełnosprawnością, które również myślą, że jest to wykorzystywanie dobroci ludzi i żerowanie na swojej niepełnosprawności i to jest niewłaściwe. Więc jeżeli ja zostałem zapytany o to przez swoich widzów, to wiem, że ludzie się będą nad tym zastanawiać i dlatego działanie takie jak donatoza jest bardzo, bardzo szkodliwe. Ale to nie tylko jak się jest osobą z niepełnosprawnością. To w ogóle szkodzi wszystkim twórcom internetowym, bo trzeba